Cześć, witam ponownie na Językowa TV i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka. A w dzisiejszym odcinku chciałbym opowiedzieć o znaczeniu słowa nephew. Jakiś czas temu otrzymałem do przetłumaczenia pewien dokument dla pewnej pani, no i w tym dokumencie po angielsku było użyte słowo nephew. No a wiedziałem, że słowo nephew no to oznacza albo bratanka, albo siostrzeńca, więc przy tym tłumaczeniu napisałem maila do tej pani, żeby wyjaśnić, żeby sprecyzować właśnie, czy to jest bratanek, czy to jest siostrzeniec. No właśnie, bo u nas to w angielskim jest jedno słowo, a u nas są dwa różne. No i co się okazało? Byłem zaskoczony, bo okazało się, że to nephew to może, słowo nephew może mieć jeszcze inne znaczenie. A mianowicie pani powiedziała, że to jest syn brata męża. Czyli jej mąż, mąż tej pani ma brata, który ma syna i to jest dla tej pani nephew. Czyli inaczej mówiąc, to jest bratanek tak naprawdę jej męża. Ale jak się okazuje w angielsku bratanek męża to też jest tej pani bratanek, czyli nephew. Znaczy no nie jest on bratankiem, ale jest też nephew, czyli to jest to samo słowo. No i analogicznie, gdyby jej mąż miał zamiast brata, to by miał siostrę i ona by też miała syna, no to też o nim ta pani mogła powiedzieć, że to jest nephew. Czyli jak się okazuje, no to nephew to nie tylko bratanek, siostrzeniec, ale też bratanek męża. Także warto to wiedzieć, taki niuans. No właśnie w tłumaczeniach zdarzają się takie ciekawe niuanse, no i trzeba być bardzo czujnym, żeby czegoś źle nie przetłumaczyć. Dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.